I dzwonię do niej, pytam się, co tam u niej słychać. Ona mówi, no właśnie skończyłam pisać pracę po angielsku na temat mojej rodziny. No i co o mnie napisałaś? No, że jesteś spokojny, że nie można wyprowadzić cię z równowagi. I mówi tak, tato, a właśnie mam do ciebie pytanie. Ja mówię, no słucham. A właściwie czym ty się zajmujesz? <laughs>
Ale czy jest coś, czego się boisz?
Tak naprawdę to boję się tylko o...
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Przemek Saleta, były mistrz Europy w boksie, także komentator, także trener. Przemek, spotykamy się, ponieważ słyszałem, że masz bardzo ciekawy projekt związany z boksem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy możesz powiedzieć, o co chodzi? To już fama krąży, że to jest jakiś taki przedsięwzięcie, które odnosi wielki sukces. Tysiące ludzi się zainteresowali.
Znaczy, zacznijmy od tego, że no, po zakończeniu kariery no, ja cały czas chcę pozostawać w formie i cały czas moje życie toczy się wokół sportu i to nie tylko w sensie komentarza, ale też pomagam ludziom dojść do formy i wykorzystuję swoje doświadczenia z boksu i generalnie rzecz biorąc z 35 lat treningu, no bo nawet jak trenowałem dla siebie, to cały czas uważnie obserwowałem to, co się dzieje z moim ciałem. Zupełnie inaczej trenujesz, jak masz lat 20 czy 25, czy nawet 30, bo wtedy organizm ci naprawdę dużo wybacza. Zupełnie inaczej trenujesz, jak masz lat 40, czy teraz jak mam 52. No różnica jest taka, że trenuję przede wszystkim mądrzej. No jest zupełnie inna regeneracja, niestety gorsza, więc trzeba trenować mądrzej, mniej i trochę więcej odpoczywać. I no, zdarzyła się ta pandemia. Mi stworzenie programu treningowego chodziło już po głowie jakiś czas. Natomiast no, pandemia zamknęła wszystkich w domu, mnie również, więc pomyślałem sobie, że to będzie dobry moment na to, żeby stworzyć taki program, żeby nagrać taki program, tym bardziej, że akurat no, do tego programu nie potrzeba właściwie żadnego sprzętu, jakiś podstawowy, małe ciężarki, które nawet można zastąpić butelkami z wodą czy gumy. I stworzyłem taki ośmiotygodniowy program treningowy od podstaw, gdzie intensywność rośnie z tygodnia na tydzień, każdy trening ma swój cel. Jest to trochę takie na wzór przygotowania do walki, które trwa 8 tygodni, żeby po tych 8 tygodniach mieć topową formę, więc pierwsze 4 tygodnie poświęcone są bardziej na trening ogólnorozwojowy, choć z takimi ćwiczeniami, które pomogą nam później w technice bokserskiej, a później przechodzimy już jakby trochę więcej boksu, choć ciągle jest dużo treningu i wytrzymałościowego, i siłowego. Najważniejsze jest to, że na ten trening nie potrzeba dużo czasu, bo to są 3 treningi tygodniowo, po 25 minut, plus wcześniej rozgrzewka, plus jak ktoś chce, to może się porozciągać. I efekty naprawdę są fajne, no bo już ja zacząłem sprzedawać ten program w maju, więc mam jakby pierwsze informacje zwrotne i naprawdę no, ludzie, niektórzy nie potrzebowali gubić kilogramów, ale są tacy, co zgubili po 10 czy 12 kilogramów, ale wszyscy no, twierdzą przede wszystkim, że mają formę życia, bo to jest naprawdę taki trening no, jak do boksu. Tutaj nie ma zbudować masy mięśniowej, nie ma tylko i wyłącznie sprawić, że zrzucisz nadwagę, ale przede wszystkim sprawia, że jesteś sprawniejszy, masz lepszą kondycję, więcej siły.
Gdzie można znaleźć ten program?
Wszystkie informacje są na Knockout 25, tam pisane po polsku, www.knockout25.pl, to tam są wszystkie informacje, są też jakby dowody skuteczności. Można też znaleźć informacje na Facebooku.
Słuchaj, tym razem nie będziemy mówić o boksie. Tutaj porozmawialiśmy o tym twoim programie. Chcę wykorzystać twoją okazję i że przygotowałem dla ciebie taką ankietę. 10 pytań.
Bać się? Bać się?
Nie, no przecież ty nie należysz do bojaźliwych, nie ma co. Pierwsze pytanie.
Tak, osobiście uważam, że nie ma złych pytań, są najwyżej złe odpowiedzi, więc
Jaki jest twój przepis na życie, aby być szczęśliwym? Bo ty jesteś, jak się spotykam, zawsze zadowolony.
ja jestem szczęśliwy, bo wydaje mi się, że chyba robienie tego, co chce się robić i nie mówię teraz o, że nie wiem, nie mam na myśli tego, że wpada ci głupota do głowy i nie wiem, masz ochotę wybić szybę, to wybijasz szybę, tylko raczej chodzi o realizację marzeń. Wszyscy o czymś marzymy, tylko niestety większość najczęściej boi się próbować realizować te marzenia, jakby boi się porażki. A no, prawda jest taka, że nawet jeśli się nie uda, no to już sama droga do realizacji marzeń Po pierwsze sprawia przyjemność, a po drugie osobiście uważam, że nawet nie cel, tylko droga do celu jest ważniejsza, bo wtedy nabierasz różnego rodzaju umiejętności, które przydają ci się w różnych okolicznościach. I no ja mam akurat taką naprawdę dużą satysfakcję z tego, jak spędziłem, czy jak spędzam swoje życie, że robię to, co naprawdę lubię i swoje hobby, moje hobby zamieniło się w pracę zawodową.
Właśnie, ale ty jesteś człowiekiem wielu talentów, bo przygotowałeś ten znakomity program, jesteś motywatorem, jesteś trenerem, komentatorem, ale jak rozmawiam z tobą, ty mówisz, że ja to nie jestem pracowity, ja tylko pracuję <laughs> tyle, ile trzeba.
No właśnie, <laughs> to znaczy tak.
Czy to prawda?
Ja zawsze uważałem, że pracuję tylko tyle, ile muszę, ale tylko, że u mnie to jest, dla mnie największym problemem zawsze jest, jak ktoś się zapyta, a czym ty się zajmujesz? Odpowiedź na to pytanie. I problem polega na tym, że u mnie ta granica pomiędzy hobby, przyjemnością i pracą jest bardzo płynna. I nie mam, jak ktoś pracuje od 8 do 16 i, że tak powiem, no musi iść do roboty, no to jest łatwiej mu odpowiedzieć. Powiem Ci taką anegdotę. Parę lat temu moja córka młodsza, która dzisiaj ma 18 lat, ale wtedy mogła mieć, nie wiem, z 10 czy 11. I dzwonię do niej, pytam się, co tam u niej słychać. Ona mówi, no właśnie skończyłam pisać pracę po angielsku na temat mojej rodziny. No i co o mnie napisałaś? No, że jesteś spokojny, że nie można wyprowadzić cię z równowagi. I mówi tak, tato, a właśnie mam do ciebie pytanie. Ja mówię, no słucham. A właściwie czym ty się zajmujesz? <laughs> Ja mówię, wiesz co, dziecko? Napisz, że mój zawód jest bycie mną, bycie Przemkiem Saletą. <laughs> I tak napisała, no i tak rzeczywiście jest, więc to jest takie dla mnie trochę trudne pytanie, czym się zajmuję, bo z jednej strony nie mam takiej konkretnej pracy od 8 do 16, jak mówię, a z drugiej strony mam mało czasu, bo ciągle są jakieś tam projekty, tylko to wszystko mi daje dużo frajdy.
A jakie jest twoje życiowe motto?
Życiowe, że no, świat należy do odważnych. No, taka też jest prawda i osobiście uważam, że lepiej jest żałować, że się czegoś spróbowało i się nie udało, niż całe życie zastanawiać się, co by było gdyby, więc to zdecydowanie to.
Pamiętam, jak wyglądałeś po walce z Denisem Andriesem. Połowa twarzy sparaliżowana, straszny bój. Nie ulękłeś się tego znakomitego, wspaniałego boksera, ale czy jest coś, czego się boisz?
Tak naprawdę to boję się tylko o bliskich i Jakby to jest tak naprawdę jedyny jakiś taki strach, który w każdym razie potrafię sobie uzmysłowić. To znaczy, no nie ma, ja nie mówię, że coś robię i nie obawiam się, że coś się może stać, ale tak generalnie rzecz biorąc kalkuluję ryzyko. Myślę też, że no sporty walki są sportami wysokiego ryzyka i człowiek sobie musi zdawać z tego, co robi, i to mi też pozwala kontrolować emocje i nawet w takich stresujących sytuacjach, w których ktoś inny by się denerwował i bał, ja reaguję tak spokojnie i analitycznie.
Jakie są twoje życiowe ekstrawagancje? Kobiety, piękne samochody, <laughs> dobre alkohole?
<laughs> Wiesz co, no piękne kobiety no nie jest ekstrawagancja, to jest rzeczywistość, ale wiesz co, to chyba zależy od punktu widzenia, bo tak naprawdę, no, tak szczerze mówiąc, to jak ja się czasem tak zastanowię, no to ja prowadzę naprawdę nudny tryb życia. I z drugiej strony, nie wiem, no jeśli ktoś popatrzy na to, co robię, czym się zajmuję, tak, nie wiem, na co dzień, i nie wiem, no i choćby to, że no właściwie no prawie codziennie idę na trening, to dla wielu osób jest ekstrawagancja. Dla mnie jest to z jednej strony jakaś taka higiena życia, z drugiej strony nałóg, no z trzeciej strony też no część zawodu, no w sensie takim, że no, jeśli ja nie byłbym w formie, no to jeśli, nie wiem, promuję załóżmy sport i promuję zdrowy styl życia, no to nie byłbym wiarygodny.
Zdarza ci się kłamać?
Bardzo rzadko, to znaczy ja chyba kiedyś więcej. <laughs> To znaczy wynika to z wielu rzeczy. Wynika to, po pierwsze, nie lubię kłamać, choć obiektywnie przyznaję, że potrafię. <laughs> Ale nie lubię kłamać i myślę, że dużo, dużo wcześniej podejrzewam, że kłamałem z racji tego, zdarzało mi się kłamać z racji tego, że być może brakowało mi trochę takiej pewności siebie, być może no inaczej do tego podchodziłem. Dzisiaj jak człowiek dorasta, to uświadamia sobie, że ma też jakąś tam odpowiedzialność i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym wolę i stać mnie na szczerość.
Masz opinię przystojniaka, ale czy jest w twoim wyglądzie coś, co ci się nie podoba?
Wiesz co, chyba nie. To w sensie takim, że ja się nad tym nie zastanawiałem. No jak dorastałem, to wydawało mi się, że mam odstające uszy. I to chyba, nie wiem, jak miałem tam 12, 13 czy 14 lat, był jakiś kompleks. Natomiast potem chyba te uszy nie były już tak odstające, no ale też trenując boks, jak wyjeżdżałem do Stanów, to miałem numer kołnierzyka 41, jak wróciłem parę lat później, miałem 49. <laughs> Więc to zależy od tego, jak trenuję.
A teraz ile masz?
Teraz mam tak mniej więcej 49, ale jak siedziałem dużo na siłowni i ważyłem, no i mi się, ja miałem 50, no Tyson ma te 50 przy wzroście niecałym 1,80 m.
Tyson miał 50, także trochę jeszcze ci brakuje.
Natomiast ja najwięcej miałem 52. Jak siedziałem na siłowni, ważyłem 128 kg najwięcej, no to rzeczywiście numer kołnierzyka miałem 52.
A pamiętasz, ile miałeś numer kołnierzyka, jak walczyłeś z Gołotą?
A to podejrzewam, że tam mało ważyłem, bo tam ważyłem niecałe 105 kg, więc podejrzewam, że tak właśnie 48-49.
Jesteś jedynym znanym mi człowiekiem, który dosyć dobrze zarabiał. Nie wiem, ile teraz zarabiasz, ale dosyć dobrze. I nigdy nie kupił sobie chyba ani mieszkania, ani domu.
Znaczy nie, kupiłem mieszkanie. Kiedyś kupiłem mieszkanie, tak.
A kupiłeś jednak.
Kupiłem mieszkanie i byłem nieszczęśliwym posiadaczem mieszkania przez 2 lata. Nieszczęśliwym dlatego, że ja nie lubię być uwiązany. No, ogólnie rzecz biorąc, to mieszkanie wiąże cię tak bardzo, bardzo, bardzo konkretnie. A ja tak wszystkim powtarzam, jak ktoś się dziwi, że nie mam mieszkania, to ja powtarzam, no jak ja mogę mieć mieszkanie, skąd ja mam wiedzieć, gdzie chcę mieszkać, jak nie mieszkałem wszędzie. I teraz to już się nawet trochę tak zmieniło, ale był taki okres, pewno z 20 lat z mojego życia, gdzie dla zasady co roku się przeprowadzałem. Także w sumie tam, biorąc pod uwagę przeprowadzki też do Stanów, w Stanach, do Tajlandii, w Tajlandii i tak dalej, i tak dalej, no to przeprowadzałem się, myślę, między 40 a 50 razy. I z tym, że i też ja nie jestem kolekcjonerem rzeczy. Dla mnie tak, na przykład taka przeprowadzka była też takim rodzajem zachowania pewnej higieny, że po prostu przy przeprowadzce pozbywałem się mnóstwa, mnóstwa rzeczy, oddawałem ubrania, buty i tak dalej, i tak dalej.
Ale pas mistrza Europy zostawiłeś?
No właśnie, z tymi pasami to jest problem. Akurat pas mistrza Europy, bo ogólnie rzecz biorąc ja nie zbieram pamiątek. I tak naprawdę no, większość pasów i większość pamiątek rozdałem na różnego rodzaju akcje charytatywne. Natomiast no, pas mistrza Europy, z racji tego, że historyczny, bo jako pierwszy Polak, no chciałem zachować. I pożyczyłem Maćkowi Maleńczukowi na plan teledysku i zaginął. No więc <laughs> tutaj akurat pech. Także tak naprawdę to został mi jeden pas WBC International zdobyty właśnie w walce z Denisem Andriusem.
Jest coś, co chciałbyś w swoim życiu zmienić?
Są takie momenty, kiedy chciałbym coś zmienić, ale potem mi się to później mi przechodzi, tak? W sensie takim, że no czasami wiadomo, no jak człowiek prowadzi takie wolne życie, w ogóle ma wolny zawód, no to wiadomo, że to życie w różnych aspektach trochę przypomina sinusoidy. Czasem jest lepiej, czasem jest gorzej i trzeba się do tego przyzwyczaić i to zaakceptować. Natomiast nie ukrywam, że pewno parę razy w życiu miałem <laughs> taki moment, że myślałem, poszedłbym do roboty od 8 do 16 i miałem <laughs> święty spokój. Ale z drugiej strony ciężko jest usiedzieć na miejscu. Nie wiem, co będę robił za rok czy za 2 lata, bo do głowy wpadają różne czasem z punktu widzenia innych głupie pomysły. Więc w zasadzie nie. No, znam swoje wady i czasami nawet je lubię. No.
Dzięki Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.